O Boże, o stadiony świata, czy to wallride? Czy to jest to całe zenowe podbicie do Jump Reset? Nie, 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 nie. Czy to jest mechaniczny Bruz? Na to i na wiele innych pytań odpowiedź poznacie w dzisiejszym odcinku, w którym razem z Wejrem grindowaliśmy oczywiście dwójki w celach jak żeby inaczej nie innych jak wbicie 2K i przede wszystkim szkolenie się mechaniczne i przygotowanie do RLCS. Panowie i panie, zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bruz. Moi drodzy, dzisiaj jest ze mną nie kto inny jak... W sumie to właśnie kto, bo ostatnio był i Aero, i Wesz, i Nuxi, ale jeszcze nie było jednej kluczowej osoby, z którą napisaliśmy już nieraz na tym kanale, a która jeszcze nie oceniała na odcinku mojego skilla mechanicznego, czyli Wejru.
A ja nie wiem, kto podpalił.
Dzisiaj ocenisz, czy stary dziad poszedł w niepamięć, czy jest lepiej mechanicznie. Panowie i panie, jeżeli chcielibyście kupić sobie coś w sklepie, pamiętajcie, że oczywiście z kodzikiem Bruzuwa. A my tymczasem przechodzimy, moi drodzy, do dwujasów. Będziemy grali dzisiaj z Wejrownikiem do klasyka, do przegranej. No i co? No i Wejru oceni naszego skilla bądź co bądź. Wejru już w tym sezonie, ile miałeś najwięcej MMR-ów w tym sezonie?
1984.
No to proszę cię bardzo, my nawet jeszcze pod 1950 nie byliśmy, także przechodzimy do meczu numer 1. Dobra, no to jalla. Dobra, chcesz backlefta na starta? Na start?
No dawaj, dawaj.
Dobra, to go, go. W ogóle typ ma... O, druga, druga. Dobra, jebnąć o corner, strzelić na pust...
Okay.
O, dobra, ja to wezmę. I ja proponuję w takim razie coś mechanicznego na dobry początek, żebyś się zapoznał z moim gameplayem, chciałem powiedzieć, ale...
O.
Gość mnie ukrócił. O, ale ty masz strzał na pustą, czy mi się wydaje? No, kurwa, elegancko.
No.
Dobra, ja to wezmę.
Bo to nie mój showtime, tylko twój właśnie, zobacz.
O, no, no, o, no co jest? No co on mi broni? On to ma jeszcze, czy nie? Dobra, mam to. Podbiję dwa razy. Raz, dwa, tyle. Masz to? Nice, dobre. Ja nie wezmę setki z def, to jest problem. Kopnąłem co prawda jednego, ale... O, dobra, a ty jesteś up. Czas masz. Dobra, ty pokaż. Pokaż dla widza. Pokaż, pokaż jakiegoś...
Pokazać? Patrz. <laughs>
<laughs> Ty nie za dobrze mechanisz dzisiaj?
Ja to starym, dobrym klasykiem.
<laughs> Pod 50. Follow robię follow. Nice. Bump. Nice. Up jest. Dobra, across ci zagram i będę środek.
Dobra.
No i mid jestem. Na ziemi. Nice. Ale kurwa, nie! Ale to było dobre, bumpnąłem jednego. Jeszcze raz, nie dasz rady, czy dasz? Up jest. Nice, dobre. Dobra, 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 może być, może być. Tylko skurczybyk mi setkę wziął. Ale, dobra, mam to raczej.
No to...
Fejkuję go, fliknę nad jednym. Mam 0, ale bump... Nie, nie wiem, czekaj.
Uuu.
Ty, no nie, freestyle'owo wyszło, <laughs> wiesz, bo nie wiedziałem, czy ci podać, czy nie. Tutaj się tak zagmatwało. Dobra, fejka, proponuję. Co o tym sądzisz?
Jasne. O nie,
I do lewej. Nice. Do ciebie?
o nie, on tam jest.
O nie. Masz to? Nice, dobry save. Setę ci zostawiam. Zostawiłem ci setę.
No.
Zdążyłeś, zdążyłeś. To git, to żyjesz. I to robisz to. Aerial bumping. Wyczuwam.
Ej, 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 stary. <laughs> Oni 3 razy dostali siatę. <laughs> 3 razy polecieli w pizdu. Nie kopnę go, uważaj, las jesteś. Dobra, będę backboard jak coś, więc luz pała. Oj, do boku. Sorry, sorry, sorry.
Jest dobrze.
Bo mogę. I jeszcze może? Nie, uważaj. Masz to? Ej, ale zagrałeś prawie jak szef, bo nie, było in.
To nie było chyba in.
Ale gościu sprytnie cię leciał bumpnąć. To było przerąbane do obrony. Dobra, <laughs> podbitka ogólnie. Zajebista podbitka, ja to mam.
No, on tam jest.
No, ej, mam.
Oj, ja mam zero. No, hitnie jeszcze.
Dawaj, no, <laughs> jest.
<laughs>
O, uważaj. Nie wiem czy... Dobra, unlucky, my bad, my bad.
No nie. Ja zero cały czas miałem i nie wiedziałem, co się dzieje.
Dobra, speed flipem go robię. O kurwa, fejkuję.
Ej. Co? O.
Nie, pinczuję to. Dobra, nie wiem, masz to?
Nie mam, nie mam.
Dobry fake. Uważaj, to jest kaplica. Bumpnę go może. Nie bumpnąłem, Nodin, jest tu. Brama, Nodin, brawo. Fejkuję, fejkuję.
No, musisz podjeżdżać.
Mam to.
On jest tu!
Mam to! <laughs> Dobra.
Jedź, jedź, jedź. In front.
No, tyle. Readuj.
Nie.
Jest! <laughs> Nice! Nice! Ale jaką presję narzuciłeś, uważaj, jedzie! <laughs> Kurwa, się posrałem tam. Ale nice readzik, dobry ten, dobry taczyk, fajne.
O Boże.
Dobre, dobre, może być.
O, no to teraz pokaż. O, czekaj, bo on leci.
O, dasz radę? Dobra, podam ci to. Do ciebie.
No.
<laughs> Ci na pysk zagrałem.
Aha. Na łeb dostał.
Dobra, mam to. O, dobra.
O.
To tak też może być chyba.
To trochę unlucky.
Zdążysz?
No kurwa, nie miałem. No, odjechałem trochę.
Dobra, luz. Luz, luz, luz.
<laughs>
Dobra, fejkuj fejka, takie obvious zrobię i ten, ja...
Takie kółko zrobię.
Ta.
<laughs>
<laughs> Błagam, z czym do ludzi? O, no nie.
O! No i nie gadaj.
Oho, mam to. Dobry bump, no i to jest gol. I to jest brameczka, pod popę jeszcze taka malinka. Ale ten typ to nieźle ma <laughs> Team Oral i tą laskę na profilowym, <laughs> za debil jest. Dobra, ja jestem ich corner backboard. Corner backboard.
O kurde. O.
No jakie o kurde, panie. O.
O.
Z fejkiem, blokiem. No i piąteczka, kabel.
Dobra, będę miał.
O. Ej, dobra, dobra. Fejkuję, że clearuję. No i cześć. Ale opiłem go na miętko. No i...
I robimy teraz to.
Bump.
A on się poddał.
No i proszę państwa, zwyciężamy, przechodzimy do następnego spotkania, ale no meczyk zapowiada dobre widowisko. Dobra, dawaj prawo, jazda. Bot...
Paradoksalnie to typ ma 1000 MMR-a tam.
W enemy?
No.
Ty, bez kitu, bot Habibi. I front flipy robi. Co jest kurwa? No i typ... No i dobra, i typ jest mechanicznym jakimś świrkiem. Ja biorę mid boosta, nie dostaję bumpa. Dasz radę? Nie dasz, kurde, dobrze jest.
Nie.
Siki. Siki i bot Habibi. <laughs> 1000 MMR-a. Oh. No, to nie zapowiada się dobrze, Andrzeju. Nie wziąłem sety mid, bumpnąłem go. Ale on tu jest już.
My bad.
Logic.
Nie sądziłem. A, zresztą.
Logic, logic. Się zaczyna handicapem, ale na spokojnie. Biorę setę mid i czekam. I biorę setę corner i czekam backboard. Nice. Masz jeszcze? Jest tu typ.
Ja mam 40.
O, masz to. Nice, nice. 1v1, 1v1, czyściutkie. No i ubił 50. No i klasyczek. Widzę, że siatki lecą dalej.
<laughs>
No tu nie taka siata, ale po nodze mu poszło.
Obok nogi.
Ta, followuję. Czekam w def. Czekam backboard.
O.
Mam to. Mam to dalej.
Możesz jechać za tym, no.
I brama.
O.
No i to jest gol. To jest gol.
Ładnie.
Dziękuję. Ale jeszcze mechaniki tak nie miałem kiedy pokazać, no bo na razie na siatki graliśmy. Kiki mi to chyba poda.
Jadę za... No, twoja, twoja, twoja.
Mam to, mam to. Mam go. Fejkuję. Mam blok. Mam dalej.
Jeszcze możesz, jeszcze możesz, jeszcze możesz.
Tyle, tyle. Ma hit. Nice. Sam musisz. Ja rotuję 2 lata. O kurwa, Habibi ze strzałem.
O. Powinno być, czekaj. O, brawo.
O, jest okej, jest okej.
No i możesz skoczyć.
Mam to. Dobra, wezmę sobie te.
Zostałem ci boosta.
No, weź sobie piłę. Mam to.
No, czas.
Mam to dalej, mam to dalej.
No. Pinchnie się?
Mam to. Pinchnęło się, ale to chyba, to się toczy?
O, ale tak się pinch... Ale <laughs>
<laughs> Się kurwa, zostawię. Masz, masz, masz może?
On ma reseta.
Nie hitnę tego. Ja pierdzielę. Jakbym pinchnął to mocniej, no.
Ta.
Dobra, jadę prawą, tak od razu. Może nie skontrują. <laughs> Nie skontrowali. Dobra, to jebnę to.
O.
Do ciebie? Strzał? Brama?
<laughs> No i git.
<laughs> Planowałem to podanie, planowałem.
Tak, tak, to dobrze.
Okej, blok. Oj, oj, malinka. No i Habib bez szans. Ty, jak na 1000 MMR-ów typ gra fantastycznie, nie?
Ej, dobrze gra, chyba jakiś prodigy jak to 1000 MMR-a.
Tak, chyba jakiś młody talent. Young Lean. <laughs> Biorę to.
Uff.
No i proszę!
O.
Yeah! Młody Bruce, kurwa.
<laughs>
Young talent 23-letni. <laughs> No i co sądzisz o przemianie małej?
Ham, bo raz ci wyszło.
Okej, dobra, to jeszcze ze dwa razy i zapytam <laughs> ponownie. Hater. O kurwa.
O. No i kick-off zajebisty.
Wpierdalaj. <laughs> Fejka?
To dawaj.
Do prawej jadę.
To jest kurwa jakieś apogeum kick-offowe. Dobra, ale ja mu bronię cały czas z linii te strzały. Nice. A dobra, dobra, dobra.
A, no to nie.
Czas zagraj. Nice. Nice. Sam jeszcze? Nice. No i zaskoczony Habibi. Nice shot. Ty, to w sumie odcinek jest, wiadomo, z podbijania mi MMR-a. A z fejkiem zagram na Habibim. Oj, proszę, bo minę jednego. I ci podam wyseta.
Dawaj, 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 dawaj.
No, okej, wysać. No prawie.
No.
Chciałem powiedzieć, że to jest odcinek bądź co bądź z grindu mojego do 2K, tak, z tobą, ale ty, my tu tobie zaraz SSL-a ponownie hitniemy, nie? Jakby nie patrzeć, to blisko jesteś tego SSL-ownika, już, tuż, tuż.
Ej, nie mów tak, bo się stresuję już.
<laughs> Masz? Nice. Dobra, dobra.
Nie mam boosta.
On readuje, wall readuje. Dobra, masz? Weź sobie jebnij.
Ja. On to ma.
O, oła!
O, przepraszam.
Luzik.
Dobrze.
<laughs> Z zerem. No i fajnie, bump. Up jest? Nice.
Tak, on jeszcze ma.
Ja jestem w bramie, no. Masz to? Across?
Zero mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
A, my bad.
Zero miałem. Misiu Pysiu.
Przepraszam.
Misiu Pysiu. A zagrał taką wysoką, że...
<laughs> Ale lecisz. Dobra, my bad.
No nie, nie.
Z mojego powa to wyglądało jak takie free przedłużenie. Uważaj na fejka jakiegoś od ich. No i właśnie. No i właśnie, tak, tego. Dobra, 24 sekundy, nie przedupcymy na bota Habiba. Chyba, nie? Dobra, nie, no spokojnie.
Chyba tak.
Spokojnie. Wszystko pod kontrolą. Władza opętana. Czekaj, bot Habib. Mam hit. O nie, ty też jesteś up. No i dobra.
No i...
Dobra, nie traf, nie traf! Nie traf drugi raz! <laughs> No i zajebiście. Dobra, nie traf trzeci.
No i git.
Dobra, możesz we mnie zadupcyć.
O.
I...
Fejkujemy i do dołu.
O nie.
O!
Habib, proszę cię!
I do dołu.
No. <laughs> Plus 10, ale no nie powiem, nie był to najprostszy mecz.
<laughs> Liczy się wynik końcowy, a nie cały przebieg tego spotkania.
To prawda, na końcu i tak każdy pamięta. No gość, <laughs> dobra, graliśmy na diamentach, -1 typ dostał, o czym my tu w ogóle mówimy, co to kurwa jest?
No i gość ma... <laughs>
No graliśmy na jakiegoś młodego prodigiego, to jest niemożliwe. Dobra, a teraz co? Kolejni, biorę.
Kolejni.
O, kolejni do oklepania. Ale Siki przestał już z nim grać party up, bo on normalnie grał party up z tym diamentem, ale mi auto dziwnie wykrzywiło.
Tak, tak.
Czas masz, ja nie bam ten typka. Pińczyk, mid jestem.
17. Nie podam, nie podam.
Okej, dobra, spoko, czekam na Sikiego. Okej. Nice save.
Ej, we dwóch skoczyli. Free piłka.
Okej, mam.
Open. Do mnie?
Podam ci, leć już, leć już, leć już, leć już. No, masz to?
Ja pierdolę, ty!
<laughs> Przepraszam. Oj, załem. Oj, czekaj, bo typ jak ten wymyślił. Podbijesz do mida? O dobra. Chyba to będę miał, tak mi się wydaje.
Nie, czemu ja tak do dupy to zrobiłem? Ale fajny ten pomysł. Nice.
O.
Mam to.
No.
Chyba? Chyba? Wall read? Yeah! Yeah! That's right, baby! Z wall readem, proszę państwa! Z wall readem! Tak, tak, to się dzieje. Młody 23-letni prodigy strzela bramkę. Ty, co, zaskoczony Wejru, co? Czy nie?
No, siedzę, gały mam wytrzeszcz oczu. O.
Dobra, to jeszcze save'ik. No do kompletu. Up jest. Siki.
O. Dobra, ma.
Mam to. Mam to dalej.
Nice. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
No, no, no. Fejkuję.
Ja mam, ja zero mam.
Up jest, up jest, up jest siki. Nodin. Mam to. No, spokojna twoja rozczochrana, ja to wezmę.
Tak, tak. No zaskocz.
No i proszę bardzo.
I...
Jest i młody prodigy mechaniczny. GG. <laughs> Siki pisze.
GG.
GG.
No i mechaniczne boostowanko tak zwane, tak?
<laughs>
Widać, kto ma więcej MR-a w tej drużynie.
Siki mi po setkę pojedzie, ja tu sobie pofejkuję, bumpnę, wydupcę Sikiemu i jeszcze raz mu wydupcę. I teraz! Wielki Wejru! Orędownik pokoju! Po dolnym. <laughs> 3-0. Siki wyszedł, wygrywamy. No i dobra, i tak na spokojnie, ale tak szczerze, nie? Tak, co sądzisz? Jest chyba progresik, nie? Mechaniczny.
No nie, no jest progresik. Bruz, którego znałem, nie umiałby tego strzelić.
<laughs> To już nie ten Bruz.
Bruz, którego znałem, w ogóle by po to nie skoczył.
A to fakt, to fakt. Ja na przykład przecież pamiętasz, jaką ja wyznawałem ten wiarę, nie? 95% gleba, 5% powietrze.
<laughs>
<laughs> Ja to 45 Aerial Bumpy to był pik umiejętności w powietrzu.
To jakieś 2300 w tym sezonie chyba na dwójkach musisz wbić, co?
No, brakło mi ostatnio ilu? 15 MMR-ów w poprzednim sezonie.
No właśnie, no to co to jest 15 MR z poprzedniego sezonu?
Dobra.
Romi.
Przejdźmy do tego, co jest tu i teraz.
Calvi i Remi, Calvi i Remi, no.
Fejka dawaj, fejka <laughs> dawaj. Lewo jadę. Nice. Idzie. Nice. Podam ci to, podam ci to. Albo nie, czekaj, ciężko.
No.
Teraz. Uważaj, my bad. Kurwa, mogłem może próbować tam. Mam to, mam to. Mam, czekam backboard jeszcze. O, ty, bo gościu chyba wybrał <laughs> drogę czarnego miecza.
Nie, no.
Masz jeszcze? Oho! I czy to ten młody prodigy? Mam to. Dobra.
No on...
Fejkuję, fejkuję, fejkuję go. On już nie ma boosta. Nice, dobre. Dobra, mam to. Dobra, mam dalej. Fejknę to, podam ci. Pump. No, do samego siebie? Do dubla? Yeah! <laughs> Nie spodziewałeś się tego scenariusza, co?
Nie, no jakby...
No ja też nie, spoko.
Dawaj lewo blisko.
Dobra, lewo blisko. Lewo blisko. O panie.
No i Calvi Remi.
Ej, nice, dobre. Ała, o dobre, ty.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
<laughs> Zapalaj. Mam to. Mam. O, ja z sufitu spadam.
O, <laughs>
Dobra, nice, zajebiście. To i się zesrało.
No i się zesrało, ale spokojnie.
Ty bo... <laughs> Ty mi jechał na bumpa, ale chyba nie wiedział, jak się do tego zabrać. Sam czas, czas, czas. 1v1. Lara Mezi, Lara Mezi, Mezi, Mezi i Mezi, Mezi, Lara Mezi. Prawie.
Nie jest.
Nice.
Bumpa dostał. O, ja mam zero, sam jesteś.
Czekam na Altiego. Alcik kosmonaucik, uważaj. No i się zadziało. No, my bad.
No i się zadziało.
Na drifcie mnie odupcył.
Na drifcie w ogóle. Ja nigdy nie wszedł w to na drifcie, szczerze.
No też nie, followuję. Nice, mam to. Nie wiem, czy strzelać, strzelać, czy...
Domida?
Do mida, dobra. <laughs> No i dobra. Wystarczyło powiedzieć, do mida i proszę bardzo. A zawsze wam widzowie mówię, że dwójki to 1v1, v1, v1. No tak, ale jak gracie z teammate'em, <laughs> trzeba podać, trzeba podać. No solo queue jest takie, nie? Wejru, przyznasz mi, o open. Zdążysz? Tak sypnąć tylko?
Oj.
Okej.
O, oj.
Okay.
Nie no, my bad. O, ty, ja nie mam tego.
Spoko. Romi to dupnie. O, dobra. On nie ma boosta przecież. Przeco? Przeco on boosta nie ma? On to.
Bit?
O, bo on był up, nie wiedziałem o tym, sorry. No to uważaj. Dobra, nice. Że dwójki, przyznasz mi rację, nie? Że dwójki solo queue, no to jednak jest to 1v1, v1, v1, że musisz tak jakby se wyczekać, zaczekać i puścić swojego przodem jakby, nie?
No bo
Bez czekania na podanie.
no już na tym wyższym lobby to gdzieś tam ktoś ci tam może poda w dogodnej sytuacji, ale tak to... No my bad, ale...
Co?
No.
Nie no ty! Nie no nie, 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 nie! Ty to normalnie u mnie dotknąłeś i wybiłeś i dlatego ja nic nie...
No
Ale no kurwa, nawet na powtórce widać.
ja u siebie też, ale...
Dobra, luz, luz, followuję. Nic się nie dzieje. Ale ja mid będę jak coś, cały czas. O, to o, tu się nie... No nie ma szans, nie jadę tam.
Nie.
Romi Rain. Dobra, <laughs> czekam na gościa. I Masti. Musztarda po obiedzie. Nie, nie wiem.
<laughs> Happens.
Co typ mi zrobił właśnie? Jak mnie zruchał? Dobra, normalny, followuj, followuj.
Normalny, no.
<clears throat> Mam to. Nie wiem, czy zdążysz.
No niestety.
Wziąłem setę z mida w razie W. Nice, mam to. Blok. O, dobre podbicie.
On
Masz szybko? Nice try. Dobra. Nice, dobra. Nice try.
mnie bump, no sam jest.
Dobra, dam radę, dam radę, spoko. Dam radę. Open. Dałem radę.
O, open.
Tak jak mówiłem!
<laughs> Nie.
Dałem radę! <laughs> Wystarczy wiara w siebie.
<laughs>
<laughs> Kurwa. O, dobry kick-off idzie. O kurwa. Co? Masz to, no masz to, masz to, masz to. Nice, dobra. Ja apnę do tego. Mam to.
No. No, no, no.
Okej. Ja wezmę setę z mida. Czekam na jego hit.
No.
O, ej, bo mnie oddupcył. Masz to może? Nice, dobra, dobra. Dobra, 29 sekund.
Ja mam boosta.
Jakiś 0 second goal by się przydał, albo przed dogrywką. Ja tam wjadę tam, no.
Przydałby się taki, nie? Na zakończenie.
Mam to.
O, jeszcze szybko? O, nie dasz rady.
Ale próbuję go. Bump, bump, bump. I hit, hit. Bump, hit, 1v1. Nice. Czekam za tobą. Nice, mam to sam. Tyle.
No.
Tyle. On nie ma, on nie ma.
O, demo dostałem.
Okej. Dobra.
Jestem back right.
Obok niego gram. Mid zagram. O, uważaj.
No mnie nie ma.
O nie. Nie, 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 nie. To się nie dzieje. To się nie dzieje.
<laughs> No ten mid pass to powiem ci taki zabójczy dla nas był, wiesz? Jakby ja demo dostałem, mówiłem, że jestem back right, jeszcze powiedziałeś okej, ale nic się nie dzieje.
<laughs> Ale zjebałem. Nadeszła pierwsza porażka, nadeszła przegrana i w tym momencie powinienem zakończyć ten odcinek, ale nie tym razem, ponieważ mam wam coś bardzo ważnego do pokazania i nie będzie tutaj chodzić o <laughs> straconą bramkę w meczu odkutkowym. Nie będzie również chodziło tutaj o gola na remis Wejra, choć był bardzo ładny. No kurwa, jest.
No i nie.
<laughs> Powiem tak, w skali od 1 do 10 skillowy gol oceniłbym na
10! Bo na 1-1.
10, dyszka. Tak.
No pewnie.
<laughs> Ale kurwa gniot. Będzie tutaj chodziło oczywiście tą wisienkę na samym cieście, o tą kropkę na D, o to dopełnienie, czyli o mechaniczną bramkę, którą zasadziłem, gdzie poleciałem w powietrze. Złapałem jednego jump reseta, drugiego i dzięki czemu no... <laughs> A, no dobra, to nie jest ta akcja. Moi drodzy, to nie była ta akcja. Ta akcja nadchodzi, moi drodzy, w tym momencie.
<laughs> Widzi.
Mam, puść, puść, puść. No! No! I jest! I jest! Młody prodigy, a żeś się śmiał ostatnio. <laughs> Haha, za pyk! I do preflipa! Pod poprzeczkę! To się nazywa mechanika.
A no moją bramkę mówisz gniot, tak?
<laughs> Przepraszam. I z tymi oto pięknymi akcentami zwyciężyliśmy, moi drodzy, gierkę odkutkową. Panocki, dajcie znać, czy wam się podoba progresik. Tak jak mówiłem, w solo kolejce ciężko było to pokazać. Ciężko było w solo kolejce pokazać progres mechaniczny, ale teraz widzicie naocznie, że jest reprezentacja mechaniki. Oho, dobra, stary, rewanż na nich. Trzeba ich...
Tak, tak.
Jak na nich teraz przegramy, to odcinek kończy się. Dostaliśmy w dupę pierwszą bramkę w top corner. No nie zdziwicie się, jak wam powiem, że dostaliśmy też drugą i również nie zdziwicie się, jak wam powiem, że no odcinek kończy. A Wejru, jakieś małe podsumowanie, co myślisz o progresie?
Nie grałem z Bruzem.
<laughs> Kurwa, jak to zajebiście jest słyszeć. Jakieś mowa motywacyjna dla ludzi, którzy mają czempiona, ale chcieliby wbić Grand Championa. Tip od ciebie, co powinni robić?
Którzy mają czempiona i chcieliby być grand czempiona. Tip ode mnie.
Tak.
Jeden wielki tip, grać, grać, nie poddawać się i progres przyjdzie z czasem, tylko nie powielajcie błędów, analizujcie replay i tyle wam starczy. Pozdro!